Hejo wam wszystkim jest. Co jest? Środa? Środa już jest. Skończyłem. Kurde, ostatnio coś długo mi schodzi. Jest piętnasta pięćdziesiąt i sobie wracam. Jedną paczkę już mam, którą mi doręczył kurier z D P D. Choć zamówiłem se InPostem, ale wysłali D P D z Lidla. I w paczkomacie też mam. Czeka na mnie paczka. Też z Lidla, z tym samym w sumie towarem. Bo ja sobie zamówiłem. I moja druga połówka też mi zamówiła, choć w większej ilości. No, ogólnie temat już tam kiedyś poruszałem, butów i tak dalej, i tak dalej. Teraz chodzę w sumie tylko w jednej, w jednej marce. I tak naprawdę u wielu kurierów widziałem, że biegają w tej samej, w tej samej, w tych samych, znaczy nie w tych samych butach. No, w tej samej marce, no w sumie w tej samej marce, no buty mają z tej samej marki, o, o, tego mi brakowało. A są to co? New Balance. Jest, są to moje drugie buty z tej firmy, które używam w firmie, firmie, w pracy i są mega, mega wygodne, w miarę odporne. No w sumie nie rozkleiły mi się ani tamte wcześniejsze, ani póki co te. Eksploatuję je bardzo, bardzo, bardzo mocno. A mam też ciężki chód, więc łatwo nie mają. Ogólnie pracują, że tak powiem, w mieście, po blokach, same bloki niemalże. Więc też łatwo nie mają. Wydaje mi się, że na wiochach by wytrzymały dłużej. No i co jest jeszcze ważne? W sumie co? Może to być śmieszne dla niektórych, ale skarpety. Kurde. Przez przypadek kiedyś ktoś na jakiejś grupie chyba z Lidla czy z czegoś tam wstawił, że są skarpetki z Lidla, znaczy z Lidla, z firmy Cat. I wszyscy zachwyceni, szczególnie ludzie pisali, że do pracy to są idealne skarpetki. Więc postanowiłem, i bardzo dobre opinie, sprawdzałem w internecie, no mega dobre opinie mają te skarpetki, więc sobie pojechałem do Lidla i kupiłem chyba dwadzieścia pięć zeta, trzy pary. I przekozackie są normalnie. Cały dzień możesz w nich latać, czy jest upał, czy nie jest upał, czy ci się noga spoci, czy ci się nie spoci. Nie ma kurde żadnego smrodu, nie ma szwai, nie ma nic. Są niesamowite te skarpety.
Więc postanowiłem sobie kupić, więc dzisiaj doszły mi, bo na Allegro są dużo droższe niż na stronie Lidla. No i moja druga połówka też mi kupiła chyba z trzy pary jeszcze, znaczy trzy pary. W każdym zestawie są po trzy pary, więc jeszcze z dziewięć mi przyszło, więc mam ich sporo. I tak jak mówię, no buty są ważne, ale skarpety też, kurde. Wszystkie skarpety, jakie przerabiałem, to zawsze po całym dniu ta noga nie pachniała za fajnie lub przeważnie. A w tych skarpetach z, z firmy C A T, niemiecka firma, no są przekozackie. No przekozackie są. Raz gadam, zobaczymy, co będzie po trzech dniach. Przez trzy dni w nich chodziłem. Nic, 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 nic. Żadnego, kurde, właśnie smrodu, ani nic, ani noga nie jest spocona. Przekozackie są, Poka- pokażę je wam później. No, na razie jadę. Więc tak jak mówię, no buty New Balance, ja mam chyba sześć pięć trzy chyba numer. Mega wygodne, fajnie, noga w nich nie boli. A przerabiałem wiele Adidasy, Nike, Pumy. Co tam jeszcze były, kurde, jakieś tam targowe, nietargowe. No targowe to w ogóle się rozpadały, jak się na nie patrzyło. A te New Balance, no przekozackie są buty, no mega wygodne. One ogólnie na półce za fajnie nie wyglądają, ale na nodze robią już robotę. Więc, no i co teraz? Żeście się tirowi wpieprzyli pod koła. No, wyjeżdżamy tu jakoś, za chwilę tu ktoś do kogoś wjedzie. No, jechać. Dobra, kurde, lewy i ogień. Nie ma lipy. Jeszcze jedno trzy dni, nie, dwa dni. Czwartek, piątek i na urlop. Na dwa tygodnie. Więc niech mi nikt nie mówi, że kurierzy nie mają urlopów, bo mają. Może nie wszyscy mają dwa tygodnie, ale ja mam. Tu niektórzy chłopaki już byli, ale to na tydzień. A tydzień to jest za mało. W tamtym roku za wiele nie odpocząłem. Więc powiedziałem, że w tym roku biorę dwa tygodnie i tyle. Może jakiś tam filmik wpadnie. Może, ale pewnie wpadnie coś tam. Dobra, lecę na firmę, potem wam pokażę, jak one wyglądają. Cyk, cyk, cyk. Już na chacie jestem. Mamy pakę. Cyk, cyk, cyk. Pyk, pyk, pyk. Cyk, jedna, klucze. Ach. Otwieramy. Ach, gdzie to mamy? Cyk, cyk. Dwie paczki mamy. Dobra, skaner na bok. I możemy sobie ją otworzyć. O, pyk.
Pyk. A. Są z firmy Cat. Tak one wyglądają. Teraz to rozerwiemy. Okej. Mamy. To są takie, o, to są już troszkę schodzone, ale tu nóweczki, takie króciutkie stopeczki, no może troszkę większe niż stopeczki. czterdzieści trzy, czterdzieści sześć, nie, nie ma rozmiarów mniejszych i ani większych, wyprzedane są. No ale ja mam taką szłapa, to no zajebiste są, no materiał fajny. No i na serio, nie czuć nic, nie czuć nic, nie wiem, czy to coś tu jest napisane, jaki skład. O, takie coś tu macie napisane, skład tych skarpetek, no ale są fantastyczne. Polecam jedne, drugie, ach, ciup, trzecie i czwarte, a bo tu mam inny napis, znaczy inny kolor. Dobra, tu cyk, jeszcze jedna paczka. Ach, rozrywamy. Cyk, kat. Ciup, jedna, druga, trzecia, czwarta, pięć par, piętnaście skarpetków. Zajebiście. No i jak widzicie, zaszalane. O, taki materac jest do sprzedania. Wygląda, że nie, nie jest brudny, jest czysty, no tak cień pada. Jest do sprzedania za stówkę, albo może nawet za darmo go oddam, bo jest mi niepotrzebny. Bo kupiliśmy sobie nowe łóżko duże, dwa na metr osiemdziesiąt czy jakoś tak. Solidne, wielkie i w ogóle, a nie będę wam pokazywał. No, fagacie. Dobra, zamknę drzwi, żeby tu nikt nie wszedł. I tak to wygląda. Więc jak coś, to polecam. Każdemu brylki nowe trzeba ściągnąć. O, mam dość normalnie. No, więc buty z tego New Balance polecam. Fajne są, wygodne. I te skarpetki. Myślę, że będziecie ciup, mega zadowoleni. Taki właśnie to odcineczek krótki. Może komuś pomoże. I w ogóle. I tak mówię, no polecam. Oczywiście nic z tego nie mam. A teraz kończę, bo trzeba powoli zrobić dwójeczka <laughs> i w ogóle, więc bawcie się, subskrybujcie, lajkujcie, bo jakiś nowy film się pojawi teraz. Jakim busem pojedziemy na, nad morze ekipą dziewięć osób, dziesięć dni. Będzie zajebiście.